And glass and debris around me.
Budynek uległ dezintegracji, stalowy szkielet stał, reszta zamieniła się w pył.
Could not breathe. I was choking in all the soot and the ash. The whole building had, in a way, just disintegrated.
Gęsty, biały kurz uniemożliwiający widzenie.
I saw one man alive near me, and this was an F B I agent.
W pobliżu zobaczyłem żywego mężczyznę. Był to agent F B I.
We locked our hands together and we started praying, saying, God, if it's your will, show us a way out of this place.
Podaliśmy sobie ręce i pomodliliśmy się. Boże, wskaż nam drogę ratunku.
We both knew time was short. We were gonna die.
Było mało czasu, groziła nam śmierć, dusiliśmy się.
We were choking. But something miraculous happens.
I stał się cud.
Red light flashing through the soot and the ash.
Przez ten pył przebiło się czerwone światło.
There's a flashing light coming out again through.
To było światło karetki.
So we start crawling.
Zaczęliśmy czołgać się w tym kierunku, po omacku znajdować drogę wśród ruin.
We start feeling our way through the debris, walking towards that light.
To światło wyprowadziło nas z tej matni.
That light leads us out of there. We get out. Now this man says, you run ahead.
Gdyśmy się wydostali, ten człowiek powiedział: ratuj się, ja muszę wracać, szukać innych.
I have to go back and look for more people. He runs back into the North Tower, which was the building I used to work in.
I poszedł w stronę północnej wieży, w której pracowałem.
It was still standing. It was the first building to get hit, but now the building collapsing.
Jeszcze stała. Jak się później dowiedziałem, on zginął tego dnia.
That building begins to collapse.
To jedyny agent F B I, który poniósł tam śmierć.
And the story of this man is amazing. I worked with the F B I to close his case.
Osierocił czworo dzieci i żonę.
Uh, he died that day.
Wielki bohater.
He's actually the only